Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku, w czwartym odcinku z serii Survival. Była dłuższa przerwa, bo dwa tygodnie była przerwy, ale z tego powodu, że ja wyjechałem na kolonię. Ale już szykuję dla was taki, może na tym świecie większy plan, czyli zacznę zrobić farmy. Jeszcze sobie drewna nie pozbierałem, więc już od razu mówię, że nie ma tego drewna jeszcze uzbieranego, ale też, tak jak w ostatnim odcinku mówiłem, sobie porobiłem parę rzeczy poza odcinkiem. No to teraz przed nagrywaniem sobie zrobiłem trochę, na przykład uzbierałem trochę żelaza i potradowałem się z villagerami, tych, którym jest u nas w domku, dużo, no dużo, cztery. Ale dzisiejsze plany to postarać się wykopać trochę żelaza, może uda się nawet diamentu wykopać. I uwaga, ten większy plan, zrobić sobie, powiększyć tą bazę. Tak jak już chyba mówiłem, że yy, będę robił ją pod ziemią, więc tutaj już przyszykowałem na takie wejście. Tylko będzie trzeba je jeszcze jakoś ozdobić, bo to jest na razie tak w, dopiero w planie. Dlatego mam te itemki tutaj przyszykowane już. I jeszcze jedno, co zrobiłem, to potradowałem się z jednym villagerem, którego tutaj nie ma. Gdzie on poszedł? Tutaj jest. I jak widzicie, on sprzedaje tutaj nam już na przykład za, jed za jednego emeralda diamentową motykę i tutaj też żelazną siekierę z niezniszczalnością. Także możemy, tu już sobie też uzbierałem trochę szmaragdów i możemy sobie u niego kupić jedną motykę, jedną siekierę. Więc fajnie. I właśnie on nam się znowu zupgrade'ował i mamy teraz, możemy kupić łopatę z wydajnością. No, za di- jednego diamenta yy, szmaragda nie będę chciał wydawać, bo to się naprawdę nie opłaca, gościu. Nie wiem, chyba masz już za dużo tych szmaragdów. Ale ta łopata z wydajnością, powiem wam, że się przyda. Tego myślę, że ja sobie tutaj pokopię trochę. Tu już myślę, że chciałbym zostawić, trochę sobie tu poozdawiam, ale tą wysokość możemy już zostawić. I będziemy i się zobaczymy, jak ja tu trochę tutaj pokopię. Także do zobaczenia za chwilę. Dobra widzowie, także to się na razie tak prezentuje. Wiem, że to, to trochę tak wygląda, taka nora trochę. Ale nie mam za bardzo pomysłu, jak to zrobić, a potrzebujemy tego miejsca dużo. Widzę, że nam się już noc zrobiła, więc możemy pójść spać, tylko łóżko jest za daleko. I to łóżko też przeniesiemy na dół. A tutaj będzie takie miejsce dla, może dla villagerów nawet. A tutaj będzie takie może trochę słabe zejście.
i w którym będziemy właśnie mieszkać. To będzie takie wejście początkowe, ale myślę, że tam gdzieś przy tej farmie mojej, którą zrobiłem w ostatnim odcinku, zrobimy sobie może jeszcze nawet drugie wejście, które będzie już lepiej wyglądać, bo to będzie to szybkie takie wejście woda, z wodą. Także to jest właśnie mój plan. I tutaj podłogę na pewno bym chciał zrobić z drewna. Drewno jest ładne i nie byłoby to takie zimne moim zdaniem. Tylko nie podoba mi się to też, że trafiliśmy na tyle grawlu tutaj. To jest jakieś wielkie złoże grawla. To mi się strasznie nie podoba, widzowie. Kurczę. No dobra. To ja będę to sobie już ogarniał poza, no poza odcinkiem na przerwie. I teraz sobie pójdziemy na odpocząć trochę od budowania bazy. Na pewno y, trzeba tam zrobić taki korytarz w miarę, tam naprzód. W ogóle patrzmy, jak będzie tutaj z farmą też moją. Bo ona tutaj schodzi to dosyć nisko, więc żeby nie było, że ja mam zejście, a później się tu gdzieś wykopę. Bo nie chciałbym kopać tego od nowa, więc może się tak zdarzyć, że tu na przykład będzie zejście. To będą dwie kratki od jakiegoś przejścia. Tutaj nasze owce się dobrze mają. Znowu gdzieś nożyc zapomniałem, więc zrobię sobie, poproszę wełnę, poproszę wełnę. I od razu możemy je porozmnażać, tylko nie mam czym, bo zapomniałem wziąć ze sobą sionka. Nie wychodzić. Widzę, że tutaj już obydwie, oby, oby, te wszystkie rzeczy, które, no, że, które udało nam się w ostatnim odcinku młode zwierzątka, to teraz już są, teraz już są pięknie dorośnięte, wyrośnięte. Także ja sobie pójdę rozmnożyć. Będą kolejne owce. Dwie. Mamy nową owcę, małą. I krowy, które też będą, będziemy rozmnażać, tylko mi braknie jednego siana, bo jedną nakarmię, a drugiej nie nakarmię. Ale już jest jedna młoda. Aha. A ten crafting możemy sobie zebrać. Dobrze widzowie, także yy, ogarnąłem sobie tutaj trochę wejście. Wejście się prezentuje tak. I pierwsze co zmienię, tutaj dam drewno.
Żeby to tak trochę, ja, tak trochę milej się zrobiło, cieplej. Od razu lepiej to wygląda. I tutaj już zaplanowałem sobie, że tutaj będzie nie wiadomo co jeszcze. Tutaj na pewno będzie magazyn i na wprost zrobimy albo mój pokój, albo jakiś korytarz, gdzie będzie więcej rzeczy. Także myślę, że nawet tutaj możemy mój pokój zrobić. I no pokój, gdzie będę miał y, łóżko, co nie? I tutaj naprzód będzie y, właśnie, jak to się nazywa, korytarz, najprawdopodobniej do miejsca, gdzie będzie y, właśnie farma i tam będzie takie drugie wejście jakby. Bo, o kurczę, noc jest, to idziemy spać. Yy, także właśnie nie rozumiem też, dlaczego villagerowie nie idą spać tutaj, ale tam na dole był jeden villager przed chwilą i w ogóle tutaj są, jest dwóch villagerów. Ten sprzedaje nam łuk z niezniszczalnością i mocą, ale to na razie sobie zostawimy i pasowałoby jedzonko przepalić. Także możemy sobie już przepalić. Ja tutaj miałem w tych skrzynkach łuków dużo i muszę powstawiać te wszystkie moje rzeczy. Już, już dokładam. I tu przy okazji odłożę to, co zdobyłem. Chleb mogę, chociaż nie, bo mam dużo tamtego jedzenia. Także to sobie zostawiam, to sobie zostawiam, stare itemki sobie zostawiam. To wszystko mogę sobie odstawić, bo to mi jest niepotrzebne teraz przez mnie. I bierzemy łuki, które służą nam do przepalania. Wiadomo, wiadomo, no wiem, widzowie, że yy, jak to się nazywa? Te łuki to one y, bardzo mało dają, ale y, trzeba je jakoś zużyć, widzowie. Także my sobie tutaj... W ogóle ładny widok jest nawet na te góry, tylko tam tu coś mi przeszkadza, taki dziwny, nie, nienaturalny. Ale widzowie, zastanawiam się, czy nie właśnie tam, gdzie będzie ten korytarz, pasowałoby zrobić kopalnię. Ale kopalnię by zrobić trzeba było taką, że ona by poszła w jeden, jeden bok, a drugi by, bok by musiał być coś. I myślę, że to coś to nie będzie przepalanie, bo przepalanie będzie w magazynie. Więc yy, trzeba się zająć właśnie tymi rzeczami i myślę, że teraz możemy się za- zająć robieniem tutaj, wykopaniem tutaj podłogi. Także ja sobie ogarnę podłogę i widzimy się po krótkiej przerwie. Dla Was to jest dosłownie sekunda, a dla mnie tutaj będzie kilka minut tego kopania. Także widzimy się za chwilę.
Dobra widzowie, ogólnie to rozpoczęła się burza, no deszcz, bo spać nie mogę, sprawdzałem. Więc mi się to za bardzo nie podoba. I mówcie widzowie, pisz, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, abym te komentarze, znaczy no komentarze, żebym burzę sobie po prostu usuwał, bo ja sobie mogę w razie czego, yy, no chociaż nie mogę, bo przecież ja mam wyłączone komendy. No to będziemy musieli przetrwać tą burzę, bo myślałem, żeby jakoś usuwać ten deszcz, ale żeby usuwać deszcz potrzebujemy komend, a ja komend nie mam, więc jednak to będzie zły pomysł. No chyba że chcecie, żebym sobie dodał komendy, no to napiszcie w komentarzu, to wtedy sobie dodam te komendy, ale obiecuję wam, że będę używał tylko i wyłącznie yy, Weather Clear. No bo się źle nagrywa w takich warunkach jak deszcz, co nie widzowie. Więc napiszcie w komentarzach, jak zobaczę jakiś komentarz, jeżeli zobaczę komentarz na przykład z napisem, że yy, chcemy, żeby yy, powiedzmy, żeby deszcz usunął, żeby usu-, żebym mógł usuwać deszcz, to wtedy yy, polubię ten yy, komentarz i usunę, będę usuwał deszcz. Ale jeżeli będziecie chcieli, żebym yy, nie chcia-, żebym nie usuwał tych komend, żeby nie, żebym nie usuwał deszczu, to też napiszcie w komentarzu. I po prostu, których komentarzy będzie więcej, to, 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 to po prostu zobaczymy. Jeżeli będzie więcej, że nie, to nie będę usuwał deszczu. Jeżeli będzie tak, to będę usuwał deszcz. Także piszcie w komentarzach. Ja sobie pójdę tutaj i trzeba sobie poogarniać tutaj te boki, także mam tutaj piec swój i w nim będę przepalał. Aha, ja przepaliłem to. Dobra, nieważne widzowie. Yy. Weźmy to. Weźmy to. Możemy przepalać, bo potrzebny jest nam ten kamień. A nawet możemy wziąć już poświęcić nasz węgiel, którego mamy stak, bo go ukopałem trochę. I poczekamy, jak się to poprzepala. Także widzowie, yy, myślę, że widzimy się już w następnym odcinku, który najprawdopodobniej będzie jutro. Tak jak ja to, tak jak ja to nagrywam, jest dwudziesty drugi, więc na następny dzień powinien być następny odcinek. Nie wiem, czy go wrzucę właśnie wtedy, kiedy go nagrywam, czy wrzucę go jutro, następnego dnia, czyli dwudziestego trzeciego lipca, więc zobaczymy.
Czekajcie po prostu na następny odcinek, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcje. Za dziesięć subskrypcji będzie special, czyli będzie to odcinek z gry Age of History dwa. E, tak, e, będzie jeden odcinek, a jeżeli się jeżeli będzie wam się podobał, będzie dużo wyświetleń, będzie sporo łapek w górę, to od razu będę się zabierał na nagrywanie następnego odcinka. Myślę, że wtedy się zrobi w razie czego taką miniserię, ale i tak, i tak pozostaniemy przy Minecrafcie. I mamy tutaj jeszcze dużo do porobienia, także myślę, że się nie obrazicie, jeśli e, pokopię sobie te tunele tutaj. Także dziękuję wam za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, dzięki temu widzę, że wam się podobają takie filmy. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!